Nie wiem, wróciłem jeszcze na tą Pandorę zobaczyć i złapałem jakiegoś maga. Punkty honoru. A, mogłem to zmienić. A, niepotrzebnie to zostawiałem. Cebek i CK. Nie zabrałem mu tak dużo. A on nie ma EQ, bo pokazywało, że ma jakieś unikatowe i w sumie to jest prawda, bo no jest dosyć słaby. Chyba wrzucę to na początek filmu, więc witam was widzowie. Zostawcie łapkę w górę, suba. Będzie miło. No i tu jeszcze był taki paladyn. Może poczekam, aż się zaloguję. I spróbujemy jeszcze, jak się ubrałem pod niszczenie pancerza, może to coś da. No i pojawiła się dwójka, zobaczyłem co spadnie, nic nie spadło. I zaraz chyba ktoś powinien się tu przelogować, więc zaraz wracam. Ktoś się zalogował. Próbujemy go walić, nie wiem nawet jaki ma EQ, nie zdążyłem sprawdzić. Ale sam mnie zaatakował, to jest o punkty honoru. O punkty honoru walka. Mhm. No dobra, śmiesznie trochę, bo prawie padłem. Tego chłopa dalej nie ma paladyna, ale dwóch chłopów ubiłem. Dam to wam na początek filmu. Może to was zaciekawi, kurwa, do obejrzenia tego filmu. Dziękuję wam za obejrzenie. Żegnam się na początku, ale zaraz będzie przywitanie. Do zobaczenia, do usłyszenia, no i cześć. Siema, widzowie, nagrywam wam dzisiaj drugi film już. W sumie w tamtym fajnie poszło z łapkami, trochę średni ten czas oglądania. Przejdziemy się na mysz. Tam z tego co pamiętam to kiedyś leciał jeden pierek, ale potem dodali coś. I no już są lepsze loty, jakaś druga legenda jest z tego co kojarzę. Więc pójdziemy sobie to sprawdzić. Zmienimy sobie tylko na zimno, bo to jest bardziej uniwersalne. A tutaj przejścia nie ma, ale tu jest. Ok. To jest bardziej uniwersalne. Jeszcze chciałem sobie zmienić strój na ten stary. To jest chyba stary strój paladyna. Bardzo fajne są te stroje stare. No i tutaj w sumie jest moja kolekcja łaźni wygranych. Nie wiem, czy to jest po kolei. Nie, to nie jest po kolei. Ale w 2017-2018 bardzo dużo łaźni wygrałem. Na wszystkich nie byłem, bo nie zawsze była taka możliwość i stoi tu jakiś mag.
A, stoją w dwóch. Okej. Aha, to jest ten mag, to jest ten paladyn, który jest no nie do ubicia w sumie. Pobiłem go już chyba 3 razy i kurwa no jest dosyć mocny. Tutaj jakaś klątwa nie posiada dobrze. No do tego paladyna zmienili. Kiedyś paladyna tropiciel jechał jak chciał, a teraz... Aha. No a teraz jest ciężko dosyć, no ma 99% i w sumie żadne zamrożenie, żadna klątwa. No teraz coś posiadało, no ale co z tego. No i w sumie to... wyjebka będzie. No nie wiem, kurwa, kiedyś to EQ było zajebiste, a teraz nie da się nikogo ubić na tej sekcie, kurwa. Każdy w eventowych itemach pewnie za złotówy sobie biega. Też muszę sobie kupić jakieś legendy eventowe, wymienię zaraz całe pieniądze z Telawela. I... Oż kurwa, jeszcze mnie wkurwia chuj jebany mały. O, zbiłem 10%, proszę bardzo. No i teraz do... No i chuj w dupę. Teraz zamrożenie jakieś siadło. Pójdziemy sobie na Telawel, bo w sumie na tą Unię zajebaną nawet nie chce mi się logować. Myślałem, że tam będzie mniej osób grało. Kiedyś tam grało mniej... O kurwa, ale mi zajebał. Kiedyś tam grało mniej osób, teraz się nie da tam grać. No i idziemy na te draki. Zostaw łapkę w górę i suba, bo wstyd. Tak mało subów jest, tyle lat już robię te filmy, co prawda wszystkie dałem na prywatny, no ale mimo wszystko jest mało tych subów. Kiedyś już było 1500, no ale potem parę osób odsubowało, no i spadło. Brakuje 700 do 1500, na 2000 subów robimy normalnie konkurs jakiś. Nie wiem jeszcze jaki, może jakieś złoto rozdamy, może jakieś pieleny rozdamy sobie. Chociaż to też puste suby zawsze generuje. Więc no zobaczymy coś sobie, jakiś specjal zrobimy. No i do końca roku fajnie by było, jakbyśmy dobili 100 tysięcy subów. Chociaż na tym kanale fajnie by było wbić milion, ale no na milion nie liczę, ale 100 tysięcy byłoby fajnie wbić. No i już wbijemy tutaj 10 tysięcy na Margonem. I będziemy robić inny content. Będziemy przejmować tego YouTube'a całego. Będę w top 10 YouTube'a. Myślę, że W ciągu 2 lat będę w top 10 YouTube'a. Nie wiem nawet ile mi trzeba, ale myślę, że jest to do zrobienia. No i fajnie by było to top 10 chociaż wbić. Naprawdę bym się wtedy cieszył, nie narzekałbym na nic, chyba. No i co, te draki, kurwa. No coś tam leci, ale wiadomo, to jest ten publik. Nie chcę na razie tego błoga zakładać, bo nawet fajnie to leci. Może na 108.8, 108.9 założy już to błogo, bo pewnie będzie słabo leciało już. No ale potem już na sektę pójdziemy, założy się ten naszej, nie naszej, hełm. Będzie nowy hełm, on też dużo da, bo to jest przewaga ilu? 38 poziomów. Jeszcze ten łuk, jak się zmieni na 109.5, myślę, że sektę na luzie będę ubijał. Chociaż mam nadzieję, że szybciej już będę dawał radę na tej sekcie, no bo jakoś mi się nie widzi tu do 109.5 expić, a pamiętam, że chyba <clears throat> od 190 już na sekcie można było na luzie biegać. O, tu stoi dwójka. Kiedyś tego nikt nie bił, a teraz jakieś loty tu dodali i stoi dużo osób na tym. Czasami nawet jak przechodziłem, to widziałem, że stało nawet po 3 osoby, więc no fajnie by było też sobie tą dwójkę bić, ale nie wiem, czy tropem jest taka możliwość, bo strasznie dużą obstawę ma. Oto jakiś łuk na łowcę, kusza w sumie. Sprzedamy potem na aukcji. No i kiedyś ta dwójka była nawet pusta, bo spadał tylko hełm na woja, no a każdy woj pewnie już to miał, no i nikomu się nie opłacało za bardzo stać, bo to było bardzo tanie. No a teraz dodali jakieś legendy z tego i trochę osób na tym stoi. Też fajnie sobie wrócić wspomnieniami do starych czasów. No i w sumie robiłem na poprzednim filmie cięcia, ale chuja to dało, więc wyjebane w te cięcia. Będę nagrywał ciągiem. Będziecie oglądać, to będziecie, nie, to nie, chuj tym w dupę, co oni oglądają do końca. No i co, mamy już 7 minut prawie filmu, więc jak jesteś w tym momencie, to napisz siódemkę w komentarzu. Napisz siódemkę w komentarzu, ja przypnę ci serduszko, dam lajka, zajebiście będzie. Jakiegoś live'a może odpalimy w końcu, chociaż nie będę obiecywał. Parę cięć jednak zrobię, bo <clears throat> no wyszedłem z wprawy i nie jestem w stanie już tak mówić ciągle, więc jak będę przełykał ślinę, to będę robił cięcie, żeby nie było aż takiej zamuły na tym filmie. No i fajnie jest sobie wrócić, pogadać do was. Parę osób to ogląda, więc bardzo mi miło. No i trzeba zbierać sobie właśnie taką stałą widownię. Widzę, że Dużo osób tych samych pisze komentarze, więc bardzo mi miło. Dziękuję wam za wsparcie. Bardzo. No i co? Nie biłem jeszcze na Turce tej elity, więc spróbuję sobie ubić. Myślę, że trzeba od maga zacząć chyba. Dobra. Teraz tego łowcę, no i tego woja trzeba będzie dobić tu. Dobra. No i teraz zobaczymy. Niespodzianką. Nie no, już na luzie. Tylko trzeba najpierw podstawę zbić. Obstawę zbić. Damy sobie jeszcze tą strzałę z niespodzianką i F. No i wpada za to 0,4%. Aha, bo mi się skończyło miejsce. Więc pójdziemy sobie to sprzedać. A, myślałem, że jeszcze się poty skończyły, ale poty są jednak. A dobra, bo trzeba to wyłączyć, bo tu się na nowym interfejsie zajebiście bez tego XP. A, jeszcze się drugie miejsce zwolniło w torbie, więc jak coś spadnie, to zapełnimy z zapełnionymi torbami pójdziemy już do Tuni sobie to wszystko sprzedać, a może jeszcze to uda mi się nastakować. O, uda się nastakować tutaj i to tu, i to tu, i jeszcze dwa dodatkowe miejsca mamy. A może przejdę sprzedać do Kendala te itemy. Nie pamiętam, czy tam jest jakaś duża różnica. U Tuni jest chyba max 300k i 75%. No w sumie chyba się nie opłaca, dopiero na wyższe levele, bo widzę, że tutaj 300k ponad nic nie kosztuje. No nawet ten unikat, a na wyższe levele już pamiętam, że z katakumb biegałem do Kendala w Tuzmer. Jak spiłem na katakumbach. No i jeśli bym się dostał na jakiś świat prywatny, to będę te postacie z Syberii usuwał. No bo nie widzę sensu tam. No nie wszystkie, jedną postać pewnie zostawię. No bo nie widzę sensu tam grać. Gra tam dużo ludzi, każdy ma EQ. No i nie da się stać za bardzo na dwójce żadnej. No tutaj fajnie wpadło. Sporo pieniążków. To się teraz opłaca wystawiać na aukcję. No nawet po 3, 3, 2, 3, 1 M powiedzmy, niech to będzie i to. Tutaj nie mamy już nic do wystawienia, a tutaj po 4M się to wystawi.
No jest w porządku, przejdziemy się jeszcze po strzały i może na SK skoczymy sprawdzić, czy stoi może pramatka. Nie wiem, czy dam radę ją ubić. Mam 9 leveli przewagi nad nią. No ale spróbujemy sobie. No 185 są nowe strzały, więc fajnie. Nie będę dużo kupował. Powinno chyba wystarczyć. A może sobie kupię jeszcze na 100, na 205, nie? No ale dwa mieszki na 185. Dobra, i powinno wystarczyć już tych strzał na jakiś czas. Przejdę się na SK. Miałem sprawdzić, czy pramatka stoi, no ale niestety nie stoi. No ale jak tu już jesteśmy, to może się przejdę jeszcze po czarną perłę. No to jeszcze exp leci, ciekawe. Właśnie pamiętam, że jak tu expiłem, to bardzo dużo botów było. No perły niestety nie ma. Ale sobie ubijemy elitę, niestety nic nie spadło, no i co? Wrócę się może do depozytu, może sprawdzę, czy tam mam miejsce jakieś. A, w sumie mogłem tym zwojem sprzedać, ale i tak musiałem iść do Tuni. Chciałem iść do miasta, żeby sobie sprawdzić parę rzeczy. To mogę sobie włożyć. No i w sumie nie mam miejsca za bardzo. Są jakieś takie pierdoły tego, nawet nie wiem. To jakiś strój chyba daje, z tego co pamiętam. No i nawet nie mam co tu włożyć za bardzo. No nie, te kamyki czekają. O, ciekawe, ile bym sobie ulepszył to. 90 minut, czyli ten pył nie jest taki mocny. Okej, sprawdzimy sobie, może jakieś heroiki tanie będą. Za 4M to wystawię, może zejdzie. Tak, od setnego. Heroiczne. Okej. I tutaj co się stało? Aha, bo tutaj w drugą stronę. A i od 10M powiedzmy, żeby tych teleportów na Adariel nie pokazywało mi. Gdzie strzały, głowa, z tego można coś craftować, ale nie wiem do końca jak tutaj. O, to jest dosyć tanie.
I nie wiem, czy tego nie można na resell wziąć, chociaż te heroiki poszły w dół. A sprawdzę, czy jest coś na tropa jeszcze z ciekawości. 180, 210 heroiczne i tropiciel. I sprawdzimy sobie na łuki. To jest łuk, ale tego mi się nie opłaca kupować. To jest od ognia łuk, ale jest bardzo drogi. Łapy. Są jakieś łapy 80M, to jest jakiś absurd, żeby tyle płacić za heroik. Jest hełm. No, ale on raczej nie będzie i tak lepszy. No i są na szyję, na szyj, na tropa, ale tutaj mam w sumie też dosyć dobry ten na szyj. I tutaj też są ceny śmieszne. O, zmienili? Zmienili, jest na szyj z klątwą. Nawet nie wiedziałem. Kiedyś ten naszyj z klątwą był tylko na profesje fizyczne, a teraz jest jeszcze na magiczne. Tutaj chyba jeszcze nie mam questa z drakami, niestety. No ale trudno, tam pewnie się jeszcze to nie zrespiło, chociaż ja przejdę, zrobię cięcie i jak są zrespione, to wrócę do was.